Każdy dżokej marzy o starcie w Pucharze Legend. Kwalifikacje są bardzo trudne, przechodzą je tylko najlepsi. Ale nie mam się czego obawiać, gdy jest ze mną Ałtaj. Wiem, że dzięki niemu możemy wygrać.
3, 2, 1...
Gotowy, Ałtaj?
Start! Cóż za start! Przypomnę Państwu, że dla Lili to bardzo ważny wyścig. Może jej umożliwić zakwalifikowanie się do Pucharu Legend, odbywającego się raz na 5 lat. Można śmiało powiedzieć, że w tym wyścigu Lili nie może sobie pozwolić nawet na najmniejszy błąd. Cóż za wspaniały przykład współpracy konia i jeźdźca! Lili została doceniona przez publiczność! Kolejny dobry przejazd! Lili po raz kolejny jest o krok od zwycięstwa! Lili była znakomita! Zapewniła sobie udział w Pucharze Legend i w ciągu najbliższych dni dowie się więcej o etapach kwalifikacji. W międzyczasie może udać się na zasłużony odpoczynek.
Liam i jego rodzina podjęli się zadania uratowania ostatnich dzikich mustangów. On i jego mama od kilku lat opiekują się rezerwatem Dzika Góra. Zaprosili mnie do siebie. Powiększenie populacji mustangów w rezerwacie przyrody na pewno nie jest łatwe, ale to wspaniała okazja spędzenia czasu z tymi cudownymi zwierzętami w ich naturalnym środowisku. Mam trochę wolnego czasu, więc mogę tam jechać i im pomóc. Mają mnóstwo pracy od czasu osunięcia się ziemi w rezerwacie. Już nie mogę się doczekać chwili, gdy zobaczę te dzikie konie. Może nawet się z nimi zaprzyjaźnię.
Nie wiem, jak sobie to zrobił. Zabierzmy go na rancho, Lili. Moja mama się nim zajmie.
Okej, podejdę do niego. Przynajmniej spróbuję. Biedny Oskar, muszę się do niego zbliżyć, żeby mu pomóc. Nie bój się. Nie bój się, nie jestem groźna. <laughs> Wiedziałam, że mi zaufasz. Muszę zareagować na ten entuzjazm.
Więc mnie lubisz? Cieszę się, że zostaliśmy przyjaciółmi. No i prawie jesteśmy przyjaciółmi. Trzeba cię solidnie wypucować. Już niedługo. Trzeba cię solidnie wypucować. Zaraz będziesz błyszczeć. Już niedługo. O, przepraszam.